Cześć, witajcie, ja jestem Futrzak, a dzisiaj wam pokażę, jak zbudować maszynę do rozmnażania zwierząt. Najpierw przejdziemy, jak to w ogóle wygląda, a potem dopiero zaczniemy budować krok po kroku, a więc zapraszam was do oglądania. No dobrze, a więc jak widzicie, mam tutaj zbudowane cztery maszyny. E, są one do, pojedynczo do innego rodzaju zwierząt, do świni, do grzybowatej krowy, do grzybowej, e, do krowy normalnej oraz do owcy, ponieważ maszyna ta działa na każdym rodzaju zwierzęcia. I dobrze, jak ona teraz działa? Pokażę wam, jak ona działa na świniach. A więc okej. Musimy pamiętać, że musimy mieć siano, no bo musimy jakoś zmusić zwierzęta, żeby zaczęły się rozmnażać. A więc najpierw wciskamy guzik, czekamy, aż świnki przyjadą, jak przyjechały. Używamy na nich siana, czekamy, aż świnka się pojawi. O, pojawiła się tutaj, jest. Wciskamy ponownie guzik i rodzice wrócili tu i tutaj, a mała świnka wylądowała tu. I dobrze, żeby wam pokazać, że to naprawdę są to, ci rodzice, mogę wam, można nawet użyć ponownie na nich siana. Niestety się ono nie zużyje, ponieważ są, trzeba odczekać chwilę. Teraz jeszcze wam pokażę, jak to wygląda, jak to tak z góry. Używamy siana, czekamy, aż się pojawi, pojawi mała świnka, pojawiła się, wciskamy guzik. No i to tak. I teraz tutaj są rodzice ci drudzy, tu oraz tutaj, a tutaj są ci pierwsi. A tutaj są kolejni, którzy za chwilę będą. Ok, a więc przejdźmy do budowy. Na początek musicie sobie zbudować plac, tak jakby, y, gdzie będziecie budować całą maszynę. Ma on wynosić siedem klocków na jedenaście. Gdy to zrobicie, zbudujcie, połóżcie dwa klocki. U mnie jest to ciemnozielona wełna i żeby były one na wysokości dwa od naszego placu. Te klocki pomogą nam w późniejszym czasie połączyć całą maszynę w całość, o czym oczywiście będę później jeszcze mówić. Ok, następnym krokiem będzie zbudowanie coś, co przypomina kwadratowy nawias. Ma być, ma się on znajdować na czwartym klocku od ściany o wymiarze siedem. A więc raz, dwa, trzy. Tutaj stawiamy klocek, przeciągamy go przez cały plac budowy i w stronę naszych dwóch lewitujących klocków stawiamy dwa po bokach. No dobrze, a więc jak widzicie, została dodana czerwona wełna. Czerwona wełna jest oznacznikiem tego, co teraz aktualnie wybudowałem. A więc po kolei, najpierw postawcie, postawcie klocek yy, na naszym, na środku kwadratowego nawiasu, następnie od niego odprowadźcie jeden, potem dajcie dwa po bokach i dołączcie do nich dwa klocki.
Następny, następnie musicie położyć w taki sposób następne klocki, tak samo po drugiej stronie. Dodać re-, pochodnie redstone'a w dobrym miejscu, tak jak jest tutaj pokazane. Oraz na całym kwadratowym nawiasie dodać tory na zakrętach normalne, a na prostych przyspieszające. Jeszcze trzeba dodać taką oto platformę dwa na trzy. Możecie to zrobić doda-, dodając, robiąc sobie klocek pomocniczy od któregoś z klocków lewitujących, który, który zrobiliśmy w pierwszym kroku. Tak to powinno wyglądać, jak jeśli dobrze wszystko wybudowaliście. No dobrze, teraz, y, musimy dodać tutaj na te klocki pomocnicze po bokach naszego kwadratowego nawiasu to dodać tory oraz jeszcze raz dodać taki, taki lewitujący klocek, tak samo po dwóch stronach. Następnie na środku dodać dwa klocki z tego, żeby na, na zewnątrz wystawały cztery klocki w taki sposób, jak tutaj na filmie. Nad torami postawić k-, dwie furtki, nie ma to znaczenia, w któ-, w którą stronę są odwrócone. Następnie w stronę ich ustawić repeatery. Trzeba pamiętać, żeby repeatery zostały ustawione na czw-, na czwarte, na maksa. Tak to powinno mniej więcej po-, wyglądać. Dwa repeatery po tej stronie oraz dwa po tej stronie. Redstone, lewitujący klocek następny oraz na naszej platformie ustawić redstone i repeatery tak samo jak jest na filmie. I tutaj już repeater powinien się znajdować na pierwszej pozycji. Oczywiście chciałbym przypomnieć, że jeśli się zgubiłeś albo po prostu ciężko, może coś źle wytłumaczyłem, wszystko możesz, y, powtórzyć to, co jest na filmie, możesz sobie go przewijać, to ci powinno pomóc. Właśnie po to jest sygnaliz-, właśnie to właśnie sygnalizuje czerwona wełna to, co zrobiłem w danym cięciu. A więc dobrze, jeśli wszystko dobrze zrobiłeś, powinno to teraz wyglądać tak. Dobrze, teraz następne kroki mogą być trochę ciężkie do wytłumaczenia, ale jakoś postaram się je wam po kolei opisać. W tym kroku musisz tak jakby zrobić okrąg, y, nad zbudowanymi, nad położonymi półpłytkami i oraz ten okrąg ma też być poza furtki. Dobrze, jak to, tak to mniej więcej wygląda. Gdy to zrobicie, musicie postawić wodę tu i tu, dzięki czemu będzie ona mniej więcej wyglądać tak jak tutaj, czyli że lewa i prawa strona będzie, będzie ciągnąć do środka, a w tej chwili od góry będzie ciągnąć na dół, w stronę furtki, którą też musicie w tym kroku postawić. Yy, jeszcze musicie zostawić otwarte te furtki, już możecie to zrobić teraz. Yy, co tutaj jeszcze? Jeszcze musicie zrobić bardzo dużo lewitujących klocków oraz tutaj już położyć ostatnie, ostatnie tory normalnie po dwóch stronach. Yy, co? Tutaj trochę mówię, że to jest ciężkie do wytłumaczenia. Tutaj dwie pochodnie na środku zasilające cały mechanizm, ale jak mówię, myślę, że nie trudno to przeanalizować i przenieść na swój świat. A więc co? Co jeszcze mogę tutaj powiedzieć? Dwa klocki nad redstone'y, jeden lewitujący nad, zielon-, nad ciemnozieloną wełną, tak samo po drugiej stronie oraz tu, gdzie daliśmy tor, tak samo. I tutaj od przód od tego bajorka dwa klocko, klocki odstępu, stawiamy jeszcze jeden i stawiamy po dwóch stronach w stronę, siedm, w stronę ścian o siedmiu polach, czyli tu i tu stawiamy dwie pochodnie. Tak to powinno teraz wyglądać. Dobrze, w tym kroku powiększymy ten okrąg o jeden na wysokość jeden oraz dodamy wodę, żeby ta woda teraz wyglądała tak, jest ona trochę wyższa. Żeby to zrobić, wystarczy po wybudowaniu tego okręgu użyć wodę na tym klocku oraz na tym klocku, na tej ściance. Wtedy ona zosta-, przy-, zacznie przypominać to tak jak tutaj. Następnie budujemy takie cztery podłużne paski oraz stawiamy na górę tutaj redstone'a na środku, na tym klocku, co poprzednio wybudowaliśmy. Możemy sobie pomóc i od tego redstone'a odprowadzić te klocki, następnie jakimiś pomocniczymi, tak jak jest tutaj pokazane, oraz stawiamy na tych, co też poprzednio wybudowaliśmy, dwa na, na razie nieaktywne tory przyspieszające. No dobrze, w tym kroku będziemy już budować platformę, na której będziemy wstać. E, budujemy ją jeden, jeden klocek nad furtką przednią, którą będą wylatywać małe zwierzęta. E, jest to, musimy tutaj położyć właśnie tą plot-, platformę, wynosi ona dwa na trzy. Następnie odprowadzamy od niej po bokach dwa klocki, jeden na środku, między furtka, po, po bokach od furtek następne dwa oraz, y, przed nimi również dwa. Stawiamy tutaj w tym miejscu redstone, tutaj.
I tutaj stawiamy również cztery klocki redstone'a, tak jak jest tutaj, e, znaczy się waszego budulca, którym budujecie swoją maszynę. Na nim stawiamy jedną pochodnię, która będzie zasilała ten redstone. Na tych czterech paskach, które wybudowaliście poprzednio, robicie tory, a tych w środku mają się zakończyć torami przyspieszającymi. A, jeszcze nie wspomniałem, że tutaj trzeba dodać guzik. Dobrze, teraz tutaj na tej siatce, która była, gdzie był guzik oraz dwie furtki, musimy postawić półpłytki oraz na tych klockach, przed którymi, które są przed furtkami, postawić kolejne dwa, a od nich odprowadzić taką trzyklockową linię, co nam da tutaj miejsce do zrobienia re-, położenia redstone'a oraz dokończenia toru z, na początku torami nieaktywnymi na razie torów przyspieszających oraz dokończenie takich pochyłych. Ok, a więc już ostatni krok zbudowania początku naszej maszyny. E, musimy dodać tutaj na początku szkło na półpłytki oraz dw-, dwa klocki na następne. Do tych klocków do-, połączy-, dołączyć dwie pochodnie oraz dwie tabliczki. Tutaj, gdzie było takie jakby małe U z pięciu klocków, postawić na nich, na nim pięć, y, znaczy się cztery tory przyspieszające, które są zasilane przez te pochodnie. Na środku postawić redstone'a oraz tutaj, gdzie była luka, postawić klocek z przyciskiem. I tak naprawdę już skończyliśmy początek naszej maszyny. Tak to mniej więcej powinno wyglądać. Dobrze, przejdźmy teraz do bado-, do budowania tak jakby takich komór, gdzie będą te zwierzęta się znajdować. Y, Zanim je zacznę budować, pokażę wam, po co była ta zielona wełna, ponieważ teraz się do, zostanie dodana jasno-zielona. To one, jak widzicie, są tutaj zbudowane. To jest już zbudowany mechanizm i one są tak jakby do się dotk-, są, dotykają się, stykają się. Czyli teraz zaczniemy budować te komory, o tutaj. To odtąd dotąd jest jedna komora. Zaczniemy je teraz budować.
E, możecie tutaj zobaczyć, że jedna jest czarna, następnie jest biała, czarna, biała i jest ostatnia czarna. Y, teraz będziemy je budować, więc jeśli budujecie na bieżąco swoją maszynę, zacznijcie budować tam, gdzie będą po prostu postawione zielone klocki. Oczy, y, na, mam na myśli jasno-zielone klocki. Ok, a więc przejdźmy do budowania tych komór. Y, jak powiedziałem, zacznijcie budowę od, y, odtąd. Tutaj ma być już początek maszyny, tutaj gdzie ja teraz chodzę. Najpierw sobie zbudujmy taki jakby ten plac jeszcze raz. Ma on wymiar dziewięć na cztery. Tutaj i teraz od ściany czteroklockowej postawmy na drugim zieloną wełnę, jasno-zieloną wełnę oraz ciemnozieloną wełnę na krawędzi o długości dziewięciu klocków. No, w drugim kroku musimy wybudować podobnie jak w, m, podczas początku maszyny. Musimy budować takie jakby Y, ale najpierw od, od y, ziel-, jasno-zielonych klocków stawiamy dwa klocki do, w stronę środka oraz na samym środku kładziemy dwa, które ma tak jakby przecinać na pół nasz ten cały plac. Od tych dwóch stawiamy trzy i na krańcach tego jakby T stawiamy następne dwa i tak to powinno mniej więcej na początek wyglądać. No dobrze, teraz tak jakby na naszym Y musimy położyć w stronę góry dwa repeatery nastawione na zerowy poziom, czyli domyślnie. Tak samo w tą samą stronę, czyli do przodu na samym dole oraz na tych klockach też, tylko że te repeatery mają teraz iść w stronę yy, jasnozielonej wełny, również ustawione na poziom zerowy, tak samo po drugiej stronie. I wszystko pozostałe musimy położyć redstone'em. Teraz musimy dodać cztery klocki, które możemy postawić na przykład stawiając na jasnozielonej wełnie oraz dodając jeden. Tutaj możemy na przykład dodać sobie od pomocy redstone'a. Ok, teraz musimy dodać trochę szkła. Szkło musi być pięć pasków po dwa. Możemy je postawić na przykład tutaj chyba niestety klockiem pomocniczym. Tutaj możemy odprowadzić od re-, repeatera, tutaj znowu od repeatera, od repeatera i znowu klockę, kloc, od klocka pomocniczego. Następnie między szkłem muszą się znajdować tory przyspieszające, w tym momencie nieaktywne, i od torów przyspieszających musimy znowu dodać cztery paski po dwa.
Ok, teraz musimy pododawać jeszcze znowu trochę szkła. Najpierw po tych paskach pięciu po dwa musimy położyć w stronę środka po jeden, czyli tutaj, tutaj i tutaj. Następnie nad jednym z torów musimy położyć znowu jeden, jedno szkło, po drugiej stronie również. Oraz teraz trochę w stronę zewnętrznej znowu jeden nad torami, tym razem tymi torami po środku. I wydaje mi się, że chyba żadnego nie pominąłem. A jeszcze tutaj w trzecie od boku, w tym miejscu oraz w tym miejscu. No i musimy dodać dwa klocki po środku na, ty, na tych paskach, co je przed chwilą położyliśmy, czyli tutaj i tutaj, i w tym miejscu oraz w tym miejscu. Teraz tylko w wolnych miejscach wystarczy pododawać normalne tory. I już ostatni krok naszej, naszej komory. Musimy go, musimy tutaj, gdzie stawili, stawialiśmy szkło nad torami, musimy dołożyć jeszcze jeden, czyli w tym miejscu, w tym miejscu, w tym miejscu oraz w tym. Teraz na tych klockach, co ostatnio dodaliśmy, postawić znowu tory normalne. No dobrze, a więc pokazałem wam, jak wybudować początek maszyny oraz jak budować komorę, gdzie mają znajdować się zwierzęta. Ja wam pokazałem, jak wybudować jedną komorę, ale dzięki wełnie ciemnozielonej oraz jasnozielonej możecie po prostu dokładać po kolei i ciągle ulepszać swoją maszynę. Teraz przejdziemy, jak zakończyć taką maszynę tak, żeby się zataczało. A więc, no. No dobrze, no to teraz może krótko, jak to zakończyć. Kończy się to tak naprawdę łatwo. Wystarczy, jak wybudowaliśmy tak jak poprzednio. Zniszczymy te, ten klocek oraz te tory. Następnie stawiamy klocek, łączymy go ze środkiem i tak samo po drugiej stronie. Jak tak zrobiliśmy, wystarczy, że postawimy wszędzie tory. O. I właśnie zakończyliśmy naszą maszynę. Teraz zwierzęta będą zataczać koło i tak naprawdę już działa.
No dobrze, teraz przejdźmy już do ostatniego kroku. Po prostu musimy jakoś wprowadzić tamte zwierzęta. A więc jeśli jesteśmy na końcu naszej zbudowanej już maszyny, musimy zniszczyć te tory i do tych po prostu dobudować taki mały trochę most, to można nazwać. Takie jakby schody. No tak, to też sobie zniszczymy, bo tamto niepotrzebne. Ok, i teraz tutaj po prostu doprowadźmy to. Doprowadźmy to na, na sam dół. Możemy już za, jakoś za chwilę, o, załóżmy, żeby teraz już położyć przyspieszające, do, już pewnie się domyślacie, chodzi po prostu o to, żeby zwierzęta wjechały na górę. Podłączmy już nasze te przyspieszające tory, jeszcze możemy to przedłużyć trochę. Ok, i teraz odsuńmy się kilka kratek w bok i musimy zbudować miejsce, gdzie te, e, gdzie te zwierzęta będziemy zaganiać, żeby one po prostu tam wjechały, wjeżdżały. A więc bierzemy tory przyspieszające, dajemy je cztery tak jakby na krzyż i teraz w rogi stawiamy normalne tory i w środku pochodnie z redstone'a i mamy karuzelę. Stawiamy, yy, stawiamy nasz, yy, jak to się nazywało? Wózek, wózek, tak, tak chyba wózek. Wagonik, właśnie, wagonik. I znajdujemy naszą owcę. Proszę, ja znalazłem. Bierzemy siano. Aha, jeszcze zapomniałem, musimy wprowadzić w ruch, żeby to się zaczęło już kręcić. Teraz chodź owco. Pyk. I jest. Pamiętajcie, że wagonik musi się kręcić, wtedy owca po prostu popchnie ten wagonik. Jest jakaś szansa, że ona tam wpadnie, ponieważ jak popchnie go, to może on wrócić coś. Po prostu go dotknijcie, to on zacznie jeździć. Dobra, nasza owca się kręci, chyba jej się to podoba, ale nie ona nam tutaj potrzebna. Teraz podłączamy normalnymi torami, bo po co tam przyspieszającymi. Tutaj i teraz musimy zniszczyć to i postawić... Aha, musimy najpierw zniszczyć to. Ona się zahamowała. I teraz musimy ją trochę wepchnąć tam. O, jest. Idziemy. Pyk.
I jedna owca już jest tutaj. To samo teraz musimy zrobić tutaj, czyli wagonik, wagonik w ruch, znajdujemy owcę, owca chodź do wagonika. Owca jest w wagoniku. Teraz niszczymy to, to i to. Oj, znowu mi się nie udało. Możemy ją popchać nawet tutaj, niech ona pojedzie sobie. O! Wjeżdża. I już mamy dwie owce. Teraz wystarczy iść, użyć guzika kilka razy tak, aby owce ostatnie pojawiły się pierwsze w komorze, czyli to jest tutaj. I zacząć wprowadzać następne. I tak aż wam się przepełni i następnie użyć guzika, żeby owce, owce, no ja mówię ciągle owce, bo tu są owce, były tutaj, następnie go użyjecie, to te się przesuną raz tutaj, tamte następnie tutaj. Jest to chyba, jest moim zdaniem to jest łatwe yy, i nie wymaga jakiegoś zbytnio tłumaczenia, ale jeśli po prostu skończyliście już wprowadzać zwierzęta, do, zróbcie, żeby w ogóle zataczało koło. I to by było tyle, jeśli chodzi o budowanie nasz, naszej maszyny. Wprowadziliśmy i zwierzęta. Potraficie sami budować komory, żeby je sobie dokładać. Możecie je tak powiększać, żeby było jak najwięcej za jednym razem. Oczywiście tutaj na sam początek możecie sobie dać właśnie tak jak jest tam jakąś może małą stodołę. Możecie to również wbudować trochę w ziemię, tak żeby tutaj od razu na, na ziemię, na ziemię wpadały te zwierzęta. To już zostawiam wam. I to było na tyle. Jeśli Ci się spodobała maszyna, jeśli ona Ci się podoba i chciałbyś więcej takich e, bardzo przydatnych maszyn do Minecrafta, w Minecrafcie, zapraszam Cię do subskrybowania kanału, klikania przycisku fajne, jeśli Ci się podobało, yy, oraz komentowania tutaj pod filmem oraz na kanale. I to by było na tyle. Myślę, że możecie oczekiwać jeszcze więcej maszyn tego typu na moim kanale. I ja jestem Futrzak i się z wami żegnam. Cześć.